BaobabAnimations!
hot16challenge2.
Dawid Paturaj, dzięki za nominację!
Ta, wjeżdżamy na dzielnie. Hej, jazda.
He, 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 nie spać!
Zwiedzać! Za, za, za!
Zamknięte wszystkie szkoły, uniwersytety i galerie. Wszyscy przymusowo poszli na te koronaferie.
Robią wszyscy te challenge, my go również zapodamy. Damy, damy, jak prawdziwe damy.
Damy, damy, zatem zaczynamy raksy w zacnym ubranku.
damy,
Halo, halo, Mietku!
Ta, halo, halo, Franku.
Uśmiechnij się szeroko, by ósemki było widać twe. Jak nie masz, to się nie masz, sztuczne zęby zaraz stawi się.
Ta.
Hakuna Sejma, tata, zepnij poślad, krzyknij carpe diem.
Ja.
I zacznij wreszcie pełnią żyć i cieszyć się twym każdym dniem.
Teraz nie walczymy już o hajs, pokój w hotelu, lecz o papier, ryż, makaron, o odrobinę żelu.
Każdy teraz w domu o wakacjach w ciepłych krajach marzy, lecz nie zapominajmy o pracy lekarzy.
Ta, COVID-19, zupa z nietoperza.
Ale my się mu nie damy, tyle w mordę jeża! Uśmiechnij się szeroko, by ósemki było widać twe. Jak nie masz, to się nie masz, sztuczne zęby zaraz stawi się. Hey! Hakuna Sejma, tata, zepnij poślad, krzyknij carpe diem. I zacznij wreszcie pełnią żyć i cieszyć się twym każdym dniem. Yeah!
Oh yeah, ta.
Pod naszym filmikiem znajduje się link do zbiórki na walkę z koronawirusem. Zachęcamy do wsparcia naszych dzielnych bohaterów, którzy nieustannie walczą o nasze życie.
Tak.
A nominacje od nas otrzymuje
Orkiestra Dęta Sygnał z Radziszowa,
Stageman najlepiej na świecie!
Kuba Kaleta,
Sklep Animatora! Oraz specjalną nominację otrzymuje Królowa Życia Dagmara Kaźmierska! Życzymy Wam wspaniałej zabawy! Przesyłamy mnóstwo dobrej energii i czekamy na efekty!
Tak.
Trzymajcie się zdrowo! Cześć! Uhu!
Oh yeah.